Pierwszy Pepek. I dzisiaj pokażę Wam, kto jest nowy z tak przed 2 tygodni. Oto jest Husky. Ma na imię Biegacz, nie, reszty nie będę Wam przedstawiał. Tutaj leży tukanek, on jest najnowszy. Ten kotek też jest najnowszy. Hej, i najmłodszy oprócz tego ptaka. Ten ptak jest taki najmłodszy. O właśnie, nasz Kicia, nasza Kelly, która tylko tak mówimy na nią Kelly, a ona ma inaczej na imię. Giraffe. Ona ma naprawdę na imię Giraffe. Jest modelką. Świnka Peppa. Milka lub Muczka. Nasz kanarek drugi, ale inny. Bubr, bubr, sarenka, drugi nietoperz, tylko że ten jest taki, wiecie, zamszowy tak jakby. Paw. Morsik też jest najnowszy. No i chyba to tyle. To ja Wam oprowadziłem i dziękuję. Oskar. Nowi w mieście.